Elo, moi drodzy, witam was już w kolejnym odcinku z Q and A piątego, cieni przecież nie, Q and A siódmego. Nie, nie pomylę się tak łatwo, chociaż już prawie bym się pomylił. Z tej strony oczywiście Lucaso Monato. Myślę, że bez zbędnego przedłużania przejrzę sobie te wasze pytania i co nieco może na końcu sobie pogadamy. To moje drugie pytanie w tym dziesięcioleciu? Hmm, czy dziesięcioleciu? Chyba nie. W tym roku może owszem. W dziesięcioleciu. Hmm. Może i tak. Może i w pewnym sensie tak. Co tam? A w porządku. Kozak. Ha, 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 ha. X D. D, D, D. Ona by tak chciała. A kojarzę tą piosenkę, kojarzę. Jezusie święty, przegapiłem premierę. Spokojnie, to nie jest twoja wina, to jest jakby głównie moja wina, bo dałem ją wcześniej. Zamiast trzymać tej godziny dziewiętnastej, na którą już raczej wszyscy byli przy-, raczej wszyscy jesteście przyzwyczajeni. Jak to dwieście czterdzieści? To pewnie ten prysznicow nie, niemyty. No cóż, raczej nie on, tylko inny użytkownik. Trochę mi tak, że tak powiem, zaspamił ten odcinek, a on niczym nie zawinił. I czemu uważasz, że on od razu niemyty? Zauważyłeś, że goniec polityczny znów powrócił? Jak mogłem nie zauważyć? To byłby wstyd, gdybym nie widział czegoś, co widzę. Może zamiast Q and A zrób, czytam pytania widzów. Hmm, gdybym czytał, to bym na nie nie odpowiadał. A Q and A właśnie polega, że odczytuję i jeszcze daję odpowiedź. Dzisiaj sam jechałem samochodem i nadal żyję. No to, mój drogi, gratulacje, naprawdę wielkie gratulacje. I to się naprawdę święci. Ja już mam okazję, wiadomo, jeździć już w sumie, no, użytkować samochód ponad rok, więc trochę tego doświadczenia nawet zdołałem nabrać. I wiem, jak to jest ten pierwszy raz pojechać. Też jednak są trochę te nerwy jeszcze. Czy ta szafa to jest antyk? Kto wie? Może niedługo będzie antykiem. Dokładnie, zmieniłem nazwę. Hm, wiedziałem. <laughs> Papa Kalif sprzedaje komputery?
Hmm, może nie zajmuje się pewnie tym jako taki sprzedawca, hurtownik, detalista, czy też producent, ale po prostu jako konsument typowy, który sprzedaje coś komuś innemu, żeby uzyskać z tego zysk jakiś, który pragnie przeznaczyć w inwe- jakąś swoją inwestycję, czyli jakiś pewnie lepszy sprzęt. To on może panem Gilem jest. Aż o coś takiego go podejrzewasz? Nie, to raczej niemożliwe. Czy środkowa strona jest upośledzony? Nie wiem. Wielu mogłoby mu to zarzucić ze względu na tę ilość komentarzy, którą zostawił. A teraz jebia Darkside'a? Ale ja nie, bo... Nie, haha, Darkside to najlepszy YouTube w dwudziestym pierwszym wieku poza tobą oczywiście. Cóż, ma powiedzieć, że Darkside to prawda. Jest też całkiem porządnym youtuberem. W to nie wątpię. A co środkowa strona ma do Darkside'a, to w sumie już trochę taka X sprawa. W pewne sprawy czasami nie warto wnikać, moim zdaniem. Tym użytkownikiem jest masny użytkownik. Nie wiem, nie znam aż takiej jego tożsamości. Może się pozna, może coś się przypadkowo dowie. A ja myślałem, że chciałeś rzucić to wszystko w pizdu i wymyśliłeś tą historię z komputerem. Nie wiem, jak mogłeś tak pomyśleć. Ja bym was tak po prostu oszukał? No nie przesadzajcie, aż tak takiej desperacji bym nie miał, żeby od razu to wszystko walnąć w cholerę i sobie powiedzieć, że to koniec, bye bye. Ale jakby, jakbym, a, już, a jak już w ogóle miałbym coś takiego zrobić, że odejść, to raczej bym nie zrobił tego bez pożegnania. Czekaj, to Ludź ci kupił kompa? A jak myślisz? Oczywiście, że kupiłem. Hmm, nie wiem, jak się do tego tu odnieść. Myślę, że nie wiem, jak ktoś się do tego odnieść, mimo że... No w sumie, nie za bardzo jak się do tego odnieść. Możecie chcę wyjaśnić tą sprawę między sobą. Bo nie wiem, czemu ludź uważa, że mi kupił komputer. Nie postępuj z prądem nieudolnie, bo cię on pierdolnie. No, trochę zabawna rymo, krótka rymowaneczka, no ale nawet zabawna. No nie, jestem, no nie, jestem na filmie. Nie, nie, tu, tu pewnie mówić, że no, nie jestem na filmie. Jej, jestem. Dobra, teraz nie spamuj, bo mnie zablokujesz jeszcze. No trochę może i masz racji, bym pewnie to zrobił, gdyby znowu sytuacja się powtórzyła. Komputer mi głośno chodzi, co z tym zrobić? Hmm, sam kiedyś miałem kojarzę ten problem. No to chyba raczej przyda się pomoc albo jakiegoś specjalisty, bo szczerze nie wiem dokładnie, jak to zrobić, żeby tak przestał... No przestał tak głośno pracować, aż tak nie znam się na informatyce, żeby coś mu dawać takie porady. No to raczej by pomoc, pomoc jakiegoś bardziej specjalisty się przydała.
I tym oto sposobem dobrnęliśmy do końca. Odcinek wyjdzie mi na pewno krótki, no bo komentarzy za dużo nie było, więc raczej krótko wyjdzie. No i w sumie czasami tak jest lepiej. Mniej tych komentarzy i pytań, szybciej się odcinek zrobi, mniej pracy, mniej oczekiwania i wszyscy są zadowoleni. No przynajmniej ja jestem. Mam nadzieję, że wy i wy również. Hmm. Aż sam nie wiem, o czym mówić. Jestem już dzisiaj po tej próbnej maturze z matematyki. Nie wiem czemu i po dzisiejszej, i po wczorajszej z polskiego doznałem bólu, doznaję bólu głowy. Nie mam pojęcia. A tabletki se wziąłem, ale nie wiem czemu właśnie doznaję tych bólów głowy. Plus od jutra przez dwa tygodnie niby do szkoły nie chodzimy. Nie, że niby, tylko wiem, że na, że na pewno. Ale z jednej strony to jednak aż tak dobrze na nas nie wpłynie, no na maturzystom to szczególnie zaszkodzi. Już i tak mieliśmy trochę w plecy, byliśmy przez strajki zeszłoroczne, a teraz jeszcze ten koronawirus. O Boże, Boże, co to się na tym świecie teraz dzieje? To jest po prostu niepojęte. Ale nie mam ochoty jakoś aż tak o polityce to rozmawiać, o tych tematach podobnych, bo ja aż tak nie lubię w te tematy za bardzo wnikać. Myślę, że nie będę się tu jakoś rozgadywał, rozczulał. Dzięki za uwagę, do zobaczenia w jakimś odcinku kolejnym. Może przez ten czas, który będzie niby wolny, może te Q and A będą się pojawiały częściej. Zobaczymy jeszcze. A ja się będę już z wami żegnał. Po raz już drugi, do zobaczenia. No i siemka, moi drodzy.